Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony mekboy, a ze mną jest...
Zombie!
Witajcie kochani w kolejnym odcinku na naszym kanale, a w dniu dzisiejszym przygotowaliśmy dla was Boss Fighting Simulator. No kto z was nie marzył w grach o pokonywaniu bossów? I właśnie w taki symulator w dniu dzisiejszym zagramy. Tak więc jeżeli film się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę, nie zapomnij zostawić również subika z dzwoneczkiem, a jeżeli lubisz content Minecrafta, to zapraszamy was serdecznie na nasz inny kanał Minecraft Zombie i mekboy, w którym jest content tylko i wyłącznie minecraftowy. A więc słuchajcie, ja gram w to po raz pierwszy, zombiak już tu widzę z jakimś kijem biega.
Na początku ma się miecz, ale ja już trochę pograłem, więc mam kij.
Dobra, zombie, wytłumacz mi teraz, co ja mam robić, bo...
Musisz wyciągnąć miecz i cały czas walić. Masz, yy, na, można po, można po prostu klikać.
Dobra, mam mieczyk i gdzie mam teraz walić? W co?
Trzeba klikać normalnie.
I to wszystko?
Tak, trzeba klikać. I można też pójść na P V P.
Ojejku, a coś mi się tu pojawiło, zobacz, store, nie chcę nic kupować.
Kliknij i...
Dobra, a to będziesz mi cały czas pojawiać? Aha, i, a mogę w coś bić, żeby więcej siły zdobyć?
Nie, nie, nie ma.
Czy tylko muszę biegać w kółko i machać mieczem?
Nie trzeba biegać, można stać, ale tutaj można, kiedy się w to wali, to, to można sobie odrodzić H P. I te zielone na górze to jest H P.
Dobra, ale ja mam już tego H P, nie wiem, zasłania mi mój wielki łeb.
No.
<laughs> Ile mam? sto? No chyba, o, teraz, ty, zobacz, z tego kąta tylko widzę, że mam sto, bo założyłem taką wielką maskę.
<laughs> Zawsze na początku... No, stąd widać, że jest to, bo na początku właśnie stoi...
Ale H P mi ubywa, dlaczego?
Ubywa ci przez to, że dostajesz H P, kiedy walisz i masz więcej tego ataku.
Aha, czyli co, gra polega generalnie na klikaniu myszą.
I tutaj jest jakby sosel. A tutaj jest, nie wiem sam do końca co, ale... Dobra, ja znów mam...
No czekaj, ja na razie walę w to, to.
I wtedy ci się odradza H P.
No dobra, no ale już mi się znudziło bić.
Masz fula.
Chcę bossa jakiegoś ubić, co muszę teraz zrobić?
Ehm, musisz być... Tutaj są bossowie.
Czekaj, tu muszę wejść, poczekaj, sell power, mogę moc sprzedać i co dostałem za to?
Hajs się dostaje.
No a po co mi ten hajs?
I tutaj można pokonywać bossów.
Poczekaj, zombiaczku, po co mi ten hajs? Co ja z niego mam?
Żeby kupować itemy?
A gdzie itemy kupuję? Tu mogę kupić runy, poczekaj.
Nie, tutaj lepiej nie kupuj nic, bo to są za te coś.
Eee, to są za co?
To taki dziwny hajs, którego ja nie mam ani jednego.
No to są runy, tak? Mogę kupić... A, jeżeli runy bym zdobył, to mógłbym kupić takiego.
A tutaj jest shop.
Tu jest zwykły shop i w tym shopie mogę kupić... Okej, za stówkę, ale mam...
Gdzie mam dolce? To jest dolce moje?
Tak.
<laughs> No to nic nie kupię. Okej, czyli muszę biegać i walić, dopóki nie...
Nie trzeba biegać, ale jak tutaj się odradza H P.
Dobra, a jakiś pecik czy coś mogę kupić, żeby więcej?
Tak, można pety kupować za piętnaście ka.
Czyli generalnie trenujemy. Chodź tu znowu, jak potrenujemy razem. Gdzie jesteś?
Nie, ja muszę w to walić, bo chcę mieć więcej H P, a pójdziemy razem po, na P V P. I można walczyć z bossami.
No, na P V P, ale jaki...
Tutaj są bossowie. Tutaj można walczyć, ale musisz mieć lepszy miecz, żeby walczyć z nobem boss.
A, tu są bossowie. O, dobra, zobaczmy, jacy są bossowie do pokonania. Jeden to jest nubski boss.
Ale wiesz, że nie możesz do niego na początku wejść.
No dobra, poczekaj. Najpierw jest nubski, potem jest rycerz, knight, potem z orkiem będę walczył, później z czarownikiem, z piratem, z ninją, z nieumarłym, czyli nieumarły zombiak jest yy, yy, ten.
Nie jest najsilniejszy. Jeszcze jest trochę bossów.
Jeszcze jest trochę bossów?
Mam ci pokazać gdzie?
No.
Tylko do fulla nabiję tutaj, bo ja mam pięćset osiemdziesiąt.
To pokaż mi jeszcze, jacy są inni bossowie.
Czekaj sekundkę. Dobra, chodź za mną.
Gdzie jesteś? Bo tu wszyscy tak samo...
Tu jestem.
O, dobra, to jest...
Przy tym bossie nobie.
No.
To jak przejdziesz od niego, to tutaj są jeszcze.
Mhm. Z tyłu jeszcze są. Mm, jakiś król lodowy. Dobra, dobra.
Naj, y, najtrudniejsze niby pok- ten, jak on się nazywa, nie znam, nie pamiętam jak oni się nazywają ci.
Tu jest Zeus, Bóg Zeus. Poczekaj, zombiacze tam Black Knight, czarny rycerz. I yy, Grim Reaper, czyli to jest jakiś ten zabój, ten żniwiarz.
Taki, ja, ja chyba, ja znam z tak, ja y, znam tą postać z jednej z, y, gry dla, y, na telefon po prostu, która, która jest bardzo straszna, gdzie jest zabijania.
Mhm. O Boże, to nie gramy w takie gry.
I on jest, no wiem, mm, tutaj nie mogę, tutaj, ale ja tutaj wejdę.
<laughs> Dobra, idę teraz sobie H P zregeneruję przy studni.
Dobra, wchodzę do bossa tego.
No czekaj, też chcę wejść. I, a, a co ja muszę zrobić, żeby wejść do bossa?
Ale ty nie możesz na... Musisz po prostu wejść, ale jedna rzecz jest tu.
No, ile potrzebuję, żeby mieć mocy?
Nie wiem, to jest róży.
Muszę mieć, okej, muszę mieć pięćdziesiąt końców. No to idę sprzedać teraz te swoje rzeczy.
No.
O, i mam siedemdziesiąt cztery końce.
O. No, a masz, a masz, a masz, a masz, walę cię, walę cię.
Zombie, poczekaj, chcę zabić razem z tobą. A ty na innego bossa, myślę, że do nubskiego poszedłeś.
Tak. Nie na nubskiego, nie, ja wchodzę na...
A...
Ja jestem...
To chodź pójdziemy razem nubskiego obijemy.
Tylko potem, bo trzeba czekać zawsze dwadzieścia sekund, a na tego mogę zero czekać.
Bo widzę, już mogę iść do nubskiego bossa. A on tylko pięćdziesiąt mnie kosztuje. A chciałem coś widzom więcej pokazać niż walenie w studnię.
Nie, bo on nie pięćdziesiąt użyje. Kiedy go zabijesz, to on daje ci pięćdziesiąt hajsu.
Nie, żeby wykupić. Tak? On daje pięćdziesiąt? Aha.
Tak, a kiedy się tego pokona, to daje ci dwieście pięćdziesiąt.
No dobra. Ile ja tego życia mam? dwieście sześćdziesiąt.
Ja mam fulla życia i ja wiem, jak walczyć z bossami.
Mhm.
I trochę to jest trudne z tym mieczowym, bo on może albo kopać nogą, albo walić mieczem. Bo ten nobski...
No ale zombiak, generalnie nikt nie widzi, co ty teraz robisz, bo ja z tobą nie poszedłem.
Auć. Wiem.
Więc myślę, że tak. Na razie walę w tą studnię, czekam na zombiaka i pójdziemy zaraz obić nubskiego bossa.
Walą mnie.
<laughs> No generalnie w sumie tak
Dobra, pokonany.
Samo klikanie myszą, tak? Czyli symulator klikania można to nazwać.
No.
Dobra, zombie widzę już skończył, czekam aż się ze mną pójdzie na ten.
Ja celowałem przez przypadek. Celowałem, więc muszę od nowa.
Co musisz od nowa? O, idziemy na tego. Na nubskiego bossa. Idzie zombie?
Tak, pójdę.
A ty widzę masz więcej, masz pięćset osiemdziesiąt tego, tego wszystkiego.
Tak, bo kupiłem sobie pojemność. Ona kosztuje pięćdziesiąt.
Aha, czyli mogę sobie większą pojemność kupować generalnie i się nabijać do tego.
Tak.
No dobra. To co, lecimy na nubskiego?
Tak, tylko czekaj, muszę dobić.
No tak, masz dużo więcej niż ja. Ja chciałem, no dawaj. Lecimy, szkoda czasu tracić. Let's go!
Dobra.
Dawaj nubski, idziemy cię rozpykać. O, you need more power. Ty nie mogę iść. Ile ja tego powera potrzebuję? sto powera potrzebuję. Dobra, teraz już przeczytałem wymagania jakie mam. To czekaj, zaraz nabiję jeszcze dziesięć uderzeń.
sto muszę. Ja też trochę nabiję.
dziesięć uderzeń i lecimy oklepać tego.
Twój miecz daje co jeden. Można kupić miecz za sto.
Dobra, nie mam teraz hajsu, ale pokonamy nubskiego i będzie dobrze. Dawaj, idziesz?
Czekaj, tylko dobiję szybciutko, to zajmie mi...
Już jestem z nubskim bossem, się biję. Siemano nubek! O, mekboy, ty cię atakuje. A obok mnie jest zombie. Gdzie jest zombie?
Idzie, ale nie bij go jeszcze, jeszcze go nie... Yy, Respimy się.
Bum, bum. A myślę, że...
Ale uważaj, bo on czasami ko...
A! Ła! Dostałem strzała!
Miałem ci to powiedzieć, bo on kopie nogą.
Ała. <laughs> Jak się wstaje? A dobra, wstaję.
Auć!
Ała.
Ale ja mam dużo życia, dobra.
A ja już chyba nie mam. <laughs> O ja, okej.
Auć.
Bum, bum, bum.
I...
O!
Ale nie można go od razu bić, wiesz, na co trzeba czekać, żeby zrobić tą kulkę i dopiero teraz można bić.
A, dobra, to nie wiedziałem.
I teraz uciekaj. O, dobra.
Rozwaliliśmy nubka!
Razem dostaliśmy ten.
<laughs> Dobra, idę się sprzedać teraz w takim układzie.
Ja idę na tego wojownika.
I gdzieś tu mogłem kupić miecz chyba, nie? Dobra.
Ja nie wiem, dlaczego orka nie mogę z- bić. Nie wiem, ile trzeba mieć.
Bo... Pokaż. Poczekaj, wezmę sobie, kupię tylko mieczyk nowy. Alrighty. O, mogę jeszcze ognisto, ale to już nie mam tyle hajsu.
I jest potem...
A gdzie mogę kupić ten większą pojemność?
Tutaj.
Tu za pięćdziesiąt, okej.
I, o, i trzeba tak pojedynczo kupować.
Okej. No dobra, teraz mam już dwieście pięćdziesiąt i mogę już mieć nowy mieczyk.
Nie da się. A możesz... A, a ile muszę mieć, mekboy?
Poczekaj, już patrzę. A, ale musisz to kliknąć.
No tu jestem już.
No ale napis zasłania, bo nie widzę. Dobra, ja podejdę, może ja zobaczę. Na orka, o, na orka, ej, ale na orka potrzebujesz dwa i pół tysiąca coinsów i pięć tysięcy poweru musisz mieć.
Ile? No. Pięć tysięcy.
No, a masz pięćset osiemdziesiąt. Czyli wychodzi na to, że masz za mało.
A dlatego to ja nie wiem, ile trzeba mie- nie, miało mieć, ale trochę trzeba było mieć.
No czekaj, na Knighta zaraz zobaczymy na rycerza. Potrzebuję dwieście pięćdziesiąt i ile tu jest napisane? pięćset.
Ale mam już więcej trochę, już więcej i wtedy można...
Mhm.
Ale nie wiem, dlaczego dalej jest u mnie zablokowany.
Ten jest odblokowany. A ja na tego patrzyłem.
Ale ten jest...
Tego, tego pięćset jest potrzeba.
Ale... Ale ja mam kłódkę cały czas na nim. Mam kłódkę.
Na kim? Przecież właśnie z nim walczysz.
Ale miałem na nim kłódkę, kiedy miałem wejść. Yy, mogę wejść, ale mam kłódkę cały czas.
No to nie wiem.
To jest jakoś zbagowało. Trochę się to zbagowało.
Ja mam kłódki na tych swoich, bo ich nie odblokowałem.
Ja też mam kłódkę. Ja oprócz noba nie mam kłódki.
No bo może hajsu nie masz odpowiedniej ilości, nie wiem.
Ale jakoś zdobywam przed niego.
Ua, jak wam się podoba mój nowy imidż? Uuu, jaką maskę sobie założyłem, widzicie? No dobra, w sumie co? Symulator klikania i walka z bossami.
E, ale zobacz, Megu, Mego, Mekboy.
Eee, czy ja potrzebuję pięćset, żeby, poczekaj, ja potrzebuję pięćset, żeby odblokować kolejnego Knighta. No dobra, to, to słuchajcie, e, zrobimy tutaj przyspieszenie tempa i spróbujemy pokonać jeszcze Knighta.
Mekboy.
Ja spróbuję te pięćset powera dobić, e, ale nie będziemy was już zanudzać tym klikaniem, tylko zobaczymy się za chwilę przed walką z rycerzem.
A few moments later.
Dobra, kochani, chwilę to trwało, ale zebrałem pięćset mocy, żeby móc pójść rozwalić Knighta. Zombiak, idziesz ze mną?
Tak, idę, idę.
To lecimy rozwalić rycerza. Alrighty. I teraz, jak z nim walczyć, zombiak? O, ktoś go już bije.
No nie.
Dobra, teraz mogę podbiec, czy jak będzie ta plama dopiero?
Kiedy jest ta plama? A może potem, kiedy, bo kiedy...
Ała, dostałem!
No też,
Ty, no nie mogę wstać. No nie, rozsypał się typek.
no, ale dostajemy za to hajs.
Dostałem za to hajs, ale nie udało nam się go pokonać. Trochę beton. To idziemy teraz nówka. Nie, no nic, nie, nie możemy wyjść nawet z tego.
No to, no to chyba musimy czekać na kolejnego.
Mhm. Jak kiedy on się respi?
Nie wiem.
Chyba musimy, <laughs> co, sel nacisnąć, żeby wrócić?
Nie, ja nie klikam sam.
O, jest, dobra.
O!
Pojawił się nowy. Lecimy z koksikiem.
Uważaj, bo kiedy będzie ta kul... Nie, dopiero kiedy jest kulka, to wtedy.
Ale go tłukę. A, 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 ała, dostałem.
Wtedy, kiedy jest kulka, to wtedy możesz...
Ty, ale ani jednego H P mu nie zabrałem. Zobacz, ile go biłem i nic.
Bo trzeba na niego klikać.
Ja na niego klikałem.
Tak, zabierasz jemu.
To może coś źle trafiłem. Dobra, teraz kulka, mogę go lać. Dobra.
Ja go już zabiłem. Ja go zabiłem.
<laughs> Dobra, teraz kumam. Dostaliśmy dwieście pięćdziesiąt golda. Je, yeah, mogę chyba nowy mieczyk sobie kupić.
A idziemy na P V P?
Pójdziemy, jeszcze nówka mieliśmy raz obić.
No, może później.
Idę teraz nówka jeszcze obiję.
Dobra. A nie idę.
Siema nówek. Spróbuję cię sam pokonać. O, zrobiłeś kulkę. Zombiak mi mówi, że teraz cię mogę lać.
Kiedy będzie kulka i wtedy potem odejdź.
<laughs> Pokonałem nubka i dostałem pięćset golda i teraz sobie mieczyk lepszy kupię. I zaraz idę na P V P. Dobra, może najpierw...
Razem ze mną, ale ja lubię bardzo do cztery K.
O, baga se kupię, teraz będę półtora klocka mógł mieć, ale z mieczykiem jest problem, bo potrzebuję pięćset.
Ja mam... Ty masz ten sam co ja. Ty masz ten sam co ja.
Mieczyk?
Nie. Nie, ty, nie, bagażnik masz trochę słabszy, ale ja mam.
Plecak w sensie, tak?
Tak, plecak ja mam o jeden lepszy.
Dobra. No dobra, to jeszcze musiałbym raz Knighta pokonać. O, może jeszcze raz spróbuję Knighta pokonać i wtedy dostanę hajs.
Ja razem z tobą pokonam. Pokonam razem Knighta.
Mhm. Dobra. Siema Knight.
Siema Knight.
Teraz mogę cię bić, bo kulka zrobiła.
Nie, kiedy wybucha, to od razu uciekaj. Kiedy wybucha kulka.
No, mogę go bić jeszcze w sumie.
On teraz będzie walić.
Mhm. O, jest kulka, dobra, lecimy na go. Bo jacyś ludzie przyszli, żeby nam go nie rozwalić.
Dobra, ja już go leję, ja już...
We dwóch to go szybko ubił. Ole się rozpadł. Kurde, jeszcze zrobię raz czy dwa Knighty i będę mógł sobie mieczyk lepszy kupić. Idę znowu Knighta bić i kupię sobie lepszy mieczyk i idziemy na P V P.
Nie, to idź, ja nie idę.
Co ty na to?
Tak, ja kupię sobie chyba też, ple- ja kupię sobie chyba też.
Nie mogę już wejść. Coś tu... Może jeszcze się nie odblokował.
Trzeba czekać.
Może nie jest ready. Został przed chwilą załatwiony. Mógłbym Nubskiego rozwalić rachu ciachu. O, dobra, już mogę na Knighta iść.
To idź.
O, już rozsypany. No to... Zniknął. No dobra, muszę teraz pobiegać i poczekać, aż przyjdzie. Siema Knight.
Ja czekam na ciebie na P V P.
Siema Knight, rozwalę cię, zaraz kupię sobie nowy mieczyk. Hi, hi, hi. Czy opłaca się generalnie bossów rozwalać, bo za nich dużo hajsów pada. No ale nie ukrywajmy, ta gra to jest symulator klikania. Dobra, kulka powstała, to lejemy cię teraz. Bum, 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 bum.
Dobra. Ja już na ciebie czekam. Czekam na ciebie tutaj na P V P.
Bum, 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 bum. O, walnął mnie, o ty. O ty, o ty, o ty, o ty, o ty. Okidoki, rozwalone.
A możesz do mnie już przyjść na P V P?
Mogę, tylko kupię sobie tego, mieczyk.
Aha, bo chcesz mieć lepszy, nie?
Mhm. No raczej, no przecież to jestem, wiesz, nowicjusz, nie? Pierwszy raz to gram. Dobra, mam mieczyk.
Ja mam czterdzieści tysięcy życia.
Yeah! Zobacz, mam, mam taki miecz, taki mroczny.
Ja mam...
Dobra, leczę się, idziemy teraz na P V P z zombiakiem.
Mm, wow, ja mam... A nie, już chodź teraz.
Już teraz? No dobra, idę.
Masz mało trochę życia.
No dobra, idę na P V P.
Idzie za...
Le daj mi się... Ej, ej, ej!
Ja już cię na hita.
<laughs> Zobacz zombie.
Bye.
Ty mi coś zabrałeś, zabijając mnie?
Nie, ja cię tylko killałem już.
<laughs> Dobra, rewanżyk.
Jeszcze raz.
Rewanżyk będzie teraz z zombie.
No chodź, chodź.
Ale daj mi się ustawić, żebym się odwrócił.
Nie!
Zombie! Nie kantuj! Przecież ty mnie na dwa hity masz, nie?
<clears throat> Dobra, jeszcze raz zrobimy. No, dobra? Dobra, no, jeszcze raz. Teraz się ustawimy.
No daj mi się jakoś tam, wiesz, troszeczkę Ustawić, dokładnie.
Dobra, ja się tu już ustawiam.
Dobra, ostatni pojedynek. Mekboy kontra zombie na P V P, ale bez oszust.
Hi, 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 hi.
oszustw.
Dobra, ja tutaj se, se ćwiczę jeszcze.
Gdzie jesteś? A. Uwaga, pojedynek!
Three, two, one.
Mekboy kontra zombie.
Three, two, one, go! O, to... Ty ani jednego życia mi nie zabrałeś.
Uuuu. Ani raz nie trafiłem? O, ja nie umiem się bić po prostu.
No.
Dobra, kochani, słuchajcie. Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika z dzwoneczkiem. Jeżeli chodzi o moją opinię na temat tej gry, jest to ewidentnie Mouse Click Simulator, czyli symulator klikania myszy.
Mm.
No jeżeli lubi ktoś taką rozgrywkę, no to e, jak najbardziej polecam. Oczywiście fajne jest to, że można z różnymi bossami walczyć. No mi tutaj już nie starczyło cierpliwości, żeby dłużej e, w to grać i klikać tą myszą. E, natomiast no jest to na pewno w pewien sposób zabijacz czasu. Nie wiem, zombie, jak oceniasz tą gierkę?
No, fajne jest.
Zombie mu się podoba, no ja nie będę się wstrzymał, dla mnie takie pięć na dziesięć generalnie, bo dosyć, e, no mi, mi osobiście szybko by się, szybko by się ta gra znudziła.
Klikanie to nie.
Dobra kochani, dzięki, że byliście z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku na naszym kanale. Trzymajcie się, pa pa!
Pa.